O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę Twojej mistycznej wieczerzy. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiaruję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą. I aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. I wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
O Jezu, przybywasz z ukochanymi uczniami do wieczernika i zasiadasz wraz z nimi do wieczerzy. Jaką słodycz i jaką uprzejmość okazujesz całą swoją osobą, zniżając się do spożycia po raz ostatni pożywienia materialnego. Wszystko jest w Tobie miłością. Nawet i w tym akcie nie tylko dajesz zadośćuczynienie za grzechy obżarstwa, lecz także wypraszasz uświęcenie pożywienia. I tak jak jedzenie przemienia się w siłę, tak Ty wypraszasz dla nas świętość, nawet w najbardziej podstawowych i prozaicznych rzeczach. Jezu, życie moje, Twoje łagodne i głębokie spojrzenie wydaje się przenikać wszystkich apostołów i nawet w tym akcie spożywania pokarmu Twoje serce jest głęboko zranione.
bo widzisz drogich Ci apostołów stale słabych i bezsilnych, zwłaszcza perfidnego Judasza, który jest już jedną nogą w piekle. Z głębi serca mówisz z goryczą.
Jaki jest pożytek z krwi mojej? Oto dusza, tak bardzo przeze mnie obsypywana dobrodziejstwami, idzie na zatracenie.
I spoglądasz na niego oczami promieniującymi światłem, jak gdybyś chciał dać mu do zrozumienia całe zło, które uczynił. Ale Twoja najwyższa miłość pozwala Ci znieść ten ból i nie okazujesz go nawet swoim ukochanym apostołom. I gdy cierpisz z powodu Judasza, widzisz po swojej lewej stronie ukochanego ucznia Jana. I twoje serce chciałoby się napełnić radością. I to tak bardzo, że nie mogąc już więcej pomieścić w sobie miłości, przyciągasz go delikatnie do siebie i pozwalasz mu położyć głowę na twoim sercu, dając mu zawczasu odczuć rozkoszy raju. To w tej uroczystej godzinie, w tych dwóch uczniach zostają zobrazowane dwie grupy ludzi, potępiona i wybrana. Potępiona w Judaszu, który już odczuwa piekło w swoim sercu. Wybrana w Janie, który Tobie, który w Tobie odpoczywa i się raduje. O moja słodka dobroci, ja również się do Ciebie przybliżam i razem z Twoim ukochanym uczniem chcę położyć swoją zmęczoną głowę na Twoim uwielbionym sercu i prosić Cię, abyś dał mi odczuć, nawet na tej ziemi, rozkoszy nieba. I tak zachwycona słodką harmonią Twojego serca, ziemia już więcej nie będzie dla mnie ziemią, ale niebem. Ale pośród tych najsłodszych i boskich harmonii wyczuwam bolesne uderzenia wydobywające się z Twojego serca. To z powodu straconych dusz. O Jezu, och, nie pozwól, aby nowe dusze szły na zatracenie. Spraw, aby Twoje uderzenie serca, przepływając przez ich uderzenia serca, pozwoliło im odczuć rytm życia nieba, tak jak odczuwa to Twój ukochany uczeń Jan. A zachwyceni łagodnością i słodyczą Twojej miłości, niech wszyscy się Tobie podporządkują.
O Jezu, gdy przebywam w Twoim sercu, proszę Cię, daj także i mnie pożywienie, które dałeś apostołom. Pożywienie Twojej Bożej woli, pożywienie miłości, pożywienie Bożego Słowa. Nigdy mi nie odmawiaj, o mój Jezu, tego pożywienia, które Ty tak bardzo pragniesz mi dać, aby ukształtować we mnie swoje własne życie. Moja słodka dobroci, będąc blisko Ciebie, widzę, że pożywienie, które przyjmujesz wraz ze swoimi drogimi uczniami, nie jest niczym innym jak barankiem. Jest to symboliczny baranek. I tak jak w tym baranku nie ma już sił witalnych, bo zostały strawione siłą ognia, tak i Ty, mistyczny baranek, który dla stworzeń masz być całkowicie strawiony siłą miłości, nie zachowasz dla siebie nawet jednej kropli krwi, przelewając ją całą z miłości do nas. Tak więc, o Jezu, nie ma niczego, co czynisz, a co nie odzwierciedlałoby na żywo Twojej bolesnej męki, która jest stale obecna w Twoim umyśle, w Twoim sercu i we wszystkim. A to uczy mnie, że jeśli i ja zachowam pamięć o Twojej męce w swoim umyśle i sercu, to Ty nigdy nie odmówisz mi pożywienia swojej miłości. Jak bardzo Ci za to dziękuję. O mój Jezu, nie umyka Ci żaden czyn, w którym nie byłabym obecna i który nie miałby na celu przyniesienia mi szczególnego dobra. Dlatego proszę Cię, aby Twoja męka była stale obecna w moim umyśle, w moim sercu, w moich spojrzeniach, w moich czynach i w moich krokach. Obym gdziekolwiek się obrócę, zawsze mogła znaleźć Ciebie obecnego wewnątrz i na zewnątrz mnie. Daj mi łaskę, abym nigdy nie zapomniała tego, co dla mnie przecierpiałeś i czego doświadczyłeś. Niech to będzie moim magnesem, który przyciągając do Ciebie całą moją istotę, nie pozwoli mi już nigdy więcej się od Ciebie oddalić. Rozmyślałam nad tym, kiedy mój słodki Jezus odbywał ostatnią wieczerzę ze swoimi uczniami. A mój kochany Jezus w moim wnętrzu powiedział do mnie:
Córko moja, gdy spożywałem wieczerzę ze swoimi uczniami, to nie tylko oni byli wokół mnie, ale i cała ludzka rodzina, jeden po drugim, wszystkich miałem obok siebie. Znałem wszystkich i wezwałem ich po imieniu.
Wezwałem także i ciebie. Przyznałem ci honorowe miejsce między mną a Janem i ustanowiłem cię małą sekretarką mojej woli. A gdy dzieliłem baranka, podając go swoim apostołom, dawałem go wszystkim i każdemu. Ten baranek, zarżnięty, upieczony i pokrojony na kawałki, mówił o mnie. Był symbolem mojego życia i stanu, do jakiego miałem się doprowadzić z miłości do wszystkich. Chciałem dać go wszystkim jako wyśmienity pokarm, który był obrazem mojej męki, ponieważ moja miłość przekształciła w pokarm dla człowieka wszystko to, co uczyniłem, powiedziałem i przecierpiałem. Ale czy wiesz, dlaczego wezwałem wszystkich i dałem wszystkim baranka? Ponieważ ja także potrzebowałem od nich pokarmu. Chciałem, aby wszystko, co by uczynili, było dla mnie pokarmem. Pragnąłem pożywienia ich miłości, dzieł, słów, wszystkiego.
A ja, miłości moja, jak to możliwe, że nasze czyny stają się dla Ciebie pożywieniem? A Jezus?
Nie samym chlebem się żyje, lecz także tym, czemu moja wola daje moc, by tym żyć. A jeśli chleb karmi człowieka, to dlatego, że ja tego chcę. To, co stworzenie za pomocą swojej woli postanowi uformować ze swoich czynów, taką właśnie formę przyjmuje. Jeśli ze swoich czynów chce uformować pokarm, tworzy dla mnie pokarm. Jeśli miłość, daje mi miłość. Jeśli zadośćuczynienie, daje mi zadośćuczynienie. I jeśli w swojej woli chce mnie obrazić, tworzy swoimi czynami nóż, aby mnie zranić, a może nawet zabić. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa. I ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami.
Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim. A ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję, powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och, Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.